Witam Państwa serdecznie w mojej pracowni. Dziś udało mi się skończyć taki gorset, spódnicę i giezło. W siedemdziesięciu procentach jest wykonanie <clears throat> ręczne. Przeszycia są maszynowo tylko zrobione. Tasiemki są gotowe i sznurek też ze względu na czas. Gorset jest wypełniony trawą morską. Jak widać, trawa morska, tu widać ręcznie wykończenie spódnicy. Trawa morska, proszę bardzo, zapamiętuje kształt. Powinna się ładnie układać do ciała, kształtować sylwetkę. Do tego jeszcze będzie nakrycie głowy zrobione i kołpak i inne rzeczy do kompletu. Gorset jest wzorowany na gorsecie z książki. Taki woreczek na niezbędną rzecz, czyli telefon. I chciałam pokazać dla odmiany, bo specjalnie go zostawiłam. Kiedyś zaczynałam szyć gorset, ale utknęłam, ponieważ mi się nie spodobało. Do wypełnienia wykorzystałam fiszbiny plastikowe. Tu widać. I powiem szczerze, nie ma tu wszystkich włożonych, bo gdyby były, to pewnie nie dałoby się go zgiąć. O, proszę. I czary mary. Hopsa! No, o tak. Tego bym nie chciała nosić, ale ten, tu widać jak właśnie ten chętnie bym założyła, <laughs> jak uszyję swój rozmiar. No cóż, czekam tylko niecierpliwie, że klient przyjedzie dzisiaj i odbierze. Ten komplet szyłam też na odległość. Wymiary podała mi klientka i zobaczymy. Czekam z niecierpliwością, czy wszystko pasuje. No i co, zapraszam do pracowni szycia artystycznego Mariya Figurska na Facebooku, Instagramie, YouTubie też można mnie znaleźć. Też na stronę mariya figurska kropka com i mariya figurska kropka p l. Miłego dnia życzę.